Kolejny temat to jest rola organizacji i menedżerów rekrutujących. Tak? I tutaj pewnie też macie swoje doświadczenia, na ile określenie tej funkcji rekrutującej i roli menedżerów, zarówno tych rekruterów, jak i tych menedżerów, którzy biorą udział w procesie pozyskiwania nowych pracowników, wpływa na cały proces.
Ja tu pozwolę sobie znowu zacząć, ponieważ jest to taki, można powiedzieć, temat, który zawsze, ale to zawsze poruszam przy rozmowach z większymi inwestorami czy z klientami, którzy mają problemy właśnie z pozyskaniem talentu do swojej organizacji, ponieważ bardzo często zapominają, że ich rola jest w tym wszystkim największa, nie nas rekruterów z agencji chociażby, tylko właśnie wewnątrz organizacji. To są ambasadorzy, którzy jako pierwsi wychodzą na kontakt z potencjalnym pracownikiem, w związku z czym jakie zrobią wrażenie, w jaki sposób przeprowadzą rozmowę kwalifikacyjną, będzie miało ogromny wpływ na to, czy ten kandydat będzie chciał dołączyć do organizacji, czy nie. To tak naprawdę taki hiring manager, czyli osoba rekrutująca do swojego zespołu, robi właśnie to pierwsze wrażenie i powinna bardzo mocno skupić się na kandydacie, na odpowiedniej kulturze przeprowadzenia tego interview. Pamiętajmy, że mamy pytania, których nie wolno zadawać podczas rozmowy. I naprawdę pomimo ciągłych powtarzań nadal zdarzają się sytuacje, że kandydaci dostają pytania, które nie powinny paść, czy to o rodzinę, czy to o dzieci, czy to o plany. W związku z czym myślę, że to też jest nadal kluczowe, a dla kandydata jest to istotne. Więc ta rola organizacji i w jaki sposób kandydat jest przyjmowany, czy hiring manager nie spóźnia się na spotkanie, również ma wpływ. Dlatego pamiętajmy o tym, że zwłaszcza właśnie w dobie, gdzie mamy problem z pozyskaniem odpowiedniej ilości talentów do naszej organizacji, ten proces od początku powinien być kluczowy. I rola organizacji to oczywiście jest zapewnienie pracownikowi pracy zgodnej z tym, co zostało mu zapowiedziane, obiecane i myślę, że taka transparentność jest tutaj kluczowa, ponieważ rotacja, myślę, że w tej chwili nie ma organizacji praktycznie, która nie mierzyłaby się z rotacją i z odejściem pracowników, więc im bardziej będziemy transparentni, im bardziej będziemy w porządku, jeżeli chodzi o właśnie chociażby zakres obowiązków, które obiecaliśmy danemu pracownikowi, tym dłużej utrzymamy takiego pracownika w naszej organizacji. Kwestia benefitów Absolutnie temat również bardzo ważny i kluczowy, ale pewnie nie najważniejszy, ponieważ dla pracownika, którego można powiedzieć oferta finansowa jest tą, która powinna być i tą właściwa, która pozwala mu zabezpieczyć wszystkie swoje potrzeby, te benefity są absolutnie częścią dodaną, co nie znaczy, że jest nieważną. Natomiast myślę, że właśnie chociażby kwestia tego rozwoju, o którym tutaj Mirek wspominał nam wcześniej dwukrotnie, tak rzeczywiście to jest, jeżeli chodzi o ankietę, którą my na przykład przeprowadzamy wśród potencjalnych kandydatów, no to rozwój jest na samej, samej górze, jeżeli chodzi o wybór kolejnego pracodawcy, zwłaszcza jeżeli chodzi o ludzi młodych. Są to oczywiście możliwości brania udziału w szkoleniach najróżniejszych, nie tylko wewnątrz organizacji, ale z zewnątrz. Jest to oczywiście praca z domu, podejście elastyczne do pracy i wiele, wiele innych. Natomiast mówię, to też nie jest tak, że każda organizacja powinna co chwila dawać nowe benefity i nowe atrakcje dla pracowników. Bardziej chodzi o transparentność, czego dany pracownik może się spodziewać, przychodząc do organizacji. Dlatego ta rola na samym początku tego, co komunikujemy, w jaki sposób komunikujemy, będzie kluczowa dla danego kandydata.
Komunikacja z kandydatem, czy później z pracownikiem na każdym etapie to jest podstawowa rzecz, bo często pojawiają się pytania oczywiście o benefity, na które odpowiadamy, ale innym pytaniem, które się pojawia na tych pierwszych kontaktach z kandydatem, to jest pytanie, czy dostanę informację zwrotną. I nawet jeżeli ona będzie negatywna, czy ją dostanę? Skąd to pytanie się bierze? Bo często, bardzo często tej informacji po prostu nie ma. Kandydat odpada, bądź dostaje, bądź nie jakąś informację, bądź się dowiaduje i nauczony tą sytuacją, że tak może być, pyta o tą informację zwrotną. I to jest bardzo ważne, bo jest to jeden z elementów kreowania wizerunku pracodawcy. Pamiętajmy, że wizerunek pracodawcy i jego kreowanie to nie tylko wewnątrz organizacji, to nie tylko nasi ambasadorowie wizerunku, którzy kreują, są pracownikami, kreują wizerunek pracodawcy, to nie tylko nasze działania aktywne, ale to również cała rzesza kandydatów, którzy, mówiąc brzydko, przewinęli się przez te tryby maszyny rekrutacyjnej. Na różnych etapach nie przeszli dalej z różnych przyczyn, ale oni zetknęli się z organizacją. Jeżeli ich wrażenie będzie pozytywne, to pewno gdzieś tą informację przekażą. Ale ich jest naprawdę bardzo dużo, bo zatrudniając jednego kandydata w procesie bierze, nie wiem, średnio udział około 10 potencjalnych kandydatów już na którychś tam etapach, a tych, którzy aplikują, jest zdecydowanie więcej. Więc ważne, żeby na każdym etapie ta informacja zwrotna była. Nawet jeżeli z jakichś powodów w ogóle nie kwalifikujemy kandydata do procesu, to fajnie, dobrze, jakby on otrzymał informację mailową, ale w jakiś sposób spersonalizowaną, że dziękujemy, nie będziemy kontynuować. A już na pewno, jeżeli rozpoczęliśmy proces i do jakiegokolwiek etapu doszliśmy, to ten kandydat powinien otrzymać informację, ok, dziękujemy, ale też bardziej spersonalizowaną niż taką, no, jak dla wszystkich. I jeszcze jedna rzecz, która padła wcześniej, ten aktywny udział menedżerów liniowych, czyli tych najbardziej zainteresowanych pozyskaniem właściwego kandydata. Oni nie mogą włączać się do procesu na którymś etapie, bo to po pierwsze nie skróci procesu, a po drugie też jakby no, włączenie od początku daje też takie poczucie tym potencjalnym kandydatom, że oni są ważni, że jakby udział nie tylko selekcjonera, który wybierze grupę do kolejnych spotkań, to nie jest dobra metoda. Ja wolę, jeżeli ten menedżer liniowy spotka się na początku z bardziej ograniczoną w procesie liczbą kandydatów, bo potem ci wszyscy potencjalni niezakwalifikowani mają poczucie, ok, nie zostałem zakwalifikowany, ale byłem ważny, bo ktoś mnie poważnie potraktował. I to bardzo kreuje ten employer branding, który tak naprawdę przyciąga, bo nie przyciąga ogłoszenie, których jest wiele, przyciąga wizerunek pracodawcy, bo to do tego jakby idą kandydaci.
Ja pokuszę się o stwierdzenie, że rola takiego menedżera liniowego jest wręcz kluczowa w procesie rekrutacji, bo o ile oczywiście jakby pensja zasadnicza, realny system premiowy czy tam dodatkowe benefity są bardzo ważne dla kandydatów, również opinia o pracodawcy i reputacja, choć jakby jest taka jakby znana wszystkim prawda, że w internecie zwykle pojawiają się tylko te negatywne opinie, bo tych pozytywnych raczej nikomu się nie chce pisać i gdzieś tam ta czara goryczy zwykle jest przelewana przez internautów. O tyle jakby to spotkanie, takie spotkanie rekrutacyjne to jest jakby moment pierwszego starcia pracownika z jego potencjalnym przełożonym i to jakby jak ono wypadnie, jakie tutaj będzie wrażenie i odczucie kandydata, no ja myślę, że to jest decydujące, bo to jest jednak osoba najbardziej bezpośrednia, z którą będziemy współpracować i jakby często pracownicy, kandydaci, tak, mają takie dylematy, dwie oferty bardzo zbliżone do siebie finansowo i lokalizacyjnie, ale muszą zadecydować i wybierają jakby naturalnie tą, gdzie ten bezpośredni przełożony, czy też jakby kultura organizacyjna bardziej wpisują się w jego osobowość. Trzeba też zauważyć, że no, rekruter w procesie rekrutacji tak naprawdę wspiera menadżera, tak? Dostarcza mu kandydatów do spotkań, ale nie jest decydentem. Może mu troszkę jakby pomóc w zaprezentowaniu się na rozmowie, w tym, żeby ona rzeczywiście wyglądała zgrabnie, żeby czasem przysłowiowo nie chlapnąć czegoś, o to, o czym Ola wcześniej wspominała, tak, pytań zakazanych.
Ale no nie jest decydentem, więc jeszcze raz podkreślę, uważam, że rola menadżera jest kluczowa w procesach rekrutacyjnych.
Też to potwierdzam. Pewnie zależy tutaj, Ola wspomniała, że macie też takich klientów i takie rekrutacje, że tak naprawdę dla klienta gotowego kandydata szykujecie, bo pewnie od A do Z, jeśli chodzi o selekcję i rekrutację. I pewnie tak też jest dobrze, jeżeli jest stały klient i agencja, która go obsługuje, ale rola menedżera tak zwanego liniowego, czyli przyszłego szefa, jak dla mnie jest kluczowa, zwłaszcza w zakładzie produkcyjnym, tak? Bo tak naprawdę to ja jako szef wydziału czy wydziału produkcyjnego sobie mam dobierać pracowników, tak? HR szeroko rozumiany mi tylko podsuwa, ale to jest moja odpowiedzialność tego menedżera za ostateczną decyzję, tak? Z tej shortlisty załóżmy mam 3 czy 4 czy 2 kandydatów, to teraz ja mogę mieć różne opinie ze strony HR-u co do tych kandydatów, ale to jest moja odpowiedzialność, bo to ja muszę mieć tą samą chemię między mną jako szefem a pracownikiem, to ja muszę go wyczuć, czy będziemy się dobrze komunikować i czy on będzie pomagał mi w realizacji moich celów, prawda? No bo to o to przecież w tym wszystkim chodzi głównie, żeby pozyskać sobie taki zespół, który będzie realizował nasze czy moje jako szefa cele. To zdecydowanie. Mam jeszcze takie doświadczenia, jeśli chodzi w świecie online, one są znacznie trudniej realizowalne, ale pamiętam, że jak kiedyś się pojawiłem, zaczynałem moją karierę HR-owca mnóstwo lat temu, to w którymś momencie wziął mnie jeden, po zakończeniu rozmowy rekrutacyjnej, wziął mnie jeden z dyrektorów, któremu zależało na mnie jako kandydacie, wziął mnie pod mankiet przysłowiowy i mnie oprowadził po fabryce, opowiadając mi o ludziach, że tu są tacy fajni ludzie, pracują w ogóle i tak dalej. Słuchajcie, on mnie kupił, tak? Bo to do tanga trzeba dwojga, bo my tu często mówimy, że są kandydaci, no i to oni się starają o rękę, tak? Ale to tak naprawdę często jest inaczej, że to my jako pracodawcy czy przedstawiciele pracodawców staramy się o rękę tej drugiej <laughs> połowy, to nam bardziej zależy niż im. I teraz, i to wielokrotnie to się sprawdziło, wzięcie pod mankiet, przysłowiowo oczywiście, w firmie dużej farmaceutycznej, w której mnóstwo lat przepracowałem. Jeden z kolegów, który pełnił swego czasu rolę takiego ważnego rekrutera. Często jak już na stanowiska produkcyjne, jak miał naprawdę takich liderów produkcji pozyskać nomen omen od konkurenta z podobnej branży, no i ten kandydat naprawdę się wahał, tak? Czy odejść z dobrej pracy do podobnej lub trochę lepszej, no to wtedy został oprowadzany po zakładzie, pokazywane mu były różne ciekawe technologie, ale przede wszystkim miał opowiedziane, jacy tu są fajni ludzie, <laughs> jakie są dobre relacje, co jeszcze można i tak dalej. I udawało się często kupić w ten sposób. Także warto pamiętać o tym, że to bez względu, czy to będziemy mówili o rynku pracownika, pracodawcy, to są tylko pewne nazwy. Jak nam zależy na dobrym kandydacie, to nie chodzi o to, żeby mu naściemniać, bo to się tak i zrobić taką tanią promocję, wyprzedaż i potem się okaże Black Friday, tak, bierz, bo to się opłaca. Nie, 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 bo tu ci damy 100 zł więcej, bo to się zemści, że ten pracownik nam odejdzie po paru miesiącach, ale jeżeli my czujemy się, że to jest oferta ok i widzimy, że to jest ten kandydat naszych marzeń, no to warto wykroczyć poza nasze standardowe metody poszukiwań po to, żeby go przekonać do naszej organizacji. I to myślę, że też jest taka ważna rola tych menedżerów rekrutujących.
Darku, czy ja mogłabym coś dodać jeszcze, bo jakby właśnie nasunąłeś mi tę myśl, że rzeczywiście trzeba się troszkę postarać. Mówię tutaj o pracodawcy. Mam takie wrażenie, że jeszcze niektórzy pracodawcy wychodzą z takiego założenia, że troszkę unoszą się dumą i zależy im na pracowniku, ale nie chcą za bardzo tego pokazać i myślę, że no te czasy gdzieś tam już minęły i rzeczywiście świetnie by było, gdyby pracodawcy rzeczywiście pokazywali tym pracownikom, że im na nim zależy, bo to nie jest objaw słabości, tak, tylko to jest objaw pewnej dojrzałości tego jakby kogo chcemy w organizacji. Także no myślę, że to jest też bardzo, bardzo ważny aspekt, czasem pomijany podczas rozmów rekrutacyjnych.
No i kochani, zbliżamy się do takiego finałowego zapytania, tematu, na którym nam szczególnie zależy. Mówię nam na takim portalu dla ludzi dojrzałych, portalu pracy i aktywności dla osób dojrzałych, dla 50+.
Obserwujemy ten rynek pracy, cały czas widzimy ten wielki potencjał, te zmiany demograficzne, które no, mówią zdecydowanie, że tych pracowników dojrzałych jest coraz więcej na rynku pracy, pracowników kompetentnych, młodszych, jakby dopływ tych pracowników jest coraz mniejszy. Wynika to wprost z demografii. Do tego jeszcze rozwinięty rynek, który szuka pracowników. No i w tym momencie no mówimy sobie, no to jest ten czas przed nami, że pracownicy, ci już pracujący, ale ci również nieaktywni zawodowo, warto by ich było zaktywizować, że to może być jedyny zasób, który nam pozostanie, do którego będzie warto sięgać i po prostu tak oddziaływać na niego, żeby on był efektywny. I moje pytanie brzmi, co musiałoby się wydarzyć, co musiałoby się zadziać, aby pracodawcy częściej sięgali po kandydatów, po pracowników 50+. Jak uważacie?
Najpierw może to, co już się wydarzyło, bo po pierwsze zmienia się sytuacja na rynku pracy. Kiedyś ta szeroko pojęta mobilność zawodowa była tylko domeną ludzi młodych. To oni po studiach zmieniali miasta, zmieniali miejsca i pracowali gdzie indziej. W tej chwili jest trochę inaczej. Ludzie dojrzali zawodowo też zmieniają miejsca, też podejmują pracę gdzie indziej. Rośnie ich mobilność zawodowa, ale mobilność nie tylko ta geograficzna, ale również jakby coraz częściej przestaje być problemem korzystanie z urządzeń technicznych w tym starszym pokoleniu, a więc praca zdalna. To też jest pewien rodzaj mobilności, która ułatwia dostęp do pracy osobom 50+, 60+. Ale jeszcze jest inna rzecz. Wydaje mi się, że najlepiej działa pozytywny przykład, doświadczenie. Tu jest to kluczowe. I chciałbym się z Wami podzielić takim swoim doświadczeniem. Zatrudniliśmy osobę, zdecydowaliśmy się na zatrudnienie osoby bez doświadczenia wymaganego na danym stanowisku, no ale z przygotowaniem merytorycznym, czyli zupełnie z innego obszaru. I po kilku miesiącach mogę powiedzieć, że jesteśmy bardzo zadowoleni z tej decyzji. Tak, ta osoba absolutnie sprawdza się. Tak, musiała się praktycznie wszystkiego nauczyć. Tak, ale to się udało. I ja mogę powiedzieć z własnego doświadczenia, że teraz jestem bardziej otwarty na takie działanie i na podejmowanie, chciałem powiedzieć podejmowanie takiego ryzyka. Nie, to nie jest ryzyko. Na tego rodzaju działanie.
No co zrobić, żeby takie pozytywne przykłady jakby pokazywać? A może właśnie tak jak na Flexi.pl powinny być wywiady, klipy z takimi ludźmi, którzy sami mówią, jak im się udało. Nie o tym, co robią, żeby znaleźć, jak im jest trudno pozyskać, bo tego jest, przepraszam, wszędzie pełno, tak? Cały czas mówimy, co zrobić, żeby aktywizować, co zrobić, żeby pomóc, może jakieś regulacje, może wszystko. O tym jest szalona dyskusja, ale spróbujmy mówić trochę od innej strony. Naprawdę, może nie tak dużo, ale są przypadki. Ja gwarantuję, że za 2-3 miesiące postaram się namówić tą osobę, żeby może właśnie pokazała swój pozytywny przykład. Może, żeby gdzieś nagrać krótki film i pokazać, dlaczego jej się udało. To przykład działa. I akurat w tym zakresie, w zakresie co można zrobić, co musiałoby się wydarzyć, to może właśnie mówmy pozytywnie o tym, że coraz częściej to działa. To są pozytywne przykłady. To są ludzie, którzy wnoszą do organizacji dużo swojego doświadczenia, niekoniecznie idealnie dopasowanego do stanowiska, ale którzy wbrew pozorom, wbrew przyjętym przekonaniom błędnym, że taka osoba się jakby nie zmieni. Bo znów wrócę, elastyczność w szerokim zakresie i geograficznym, i kompetencyjnym tego bardzo doświadczonego pokolenia jest i ona rośnie. I ja mam nadzieję, że w miarę upływu czasu, za właśnie rok, 2, 3, 5, to będzie taka sytuacja, że ta elastyczność jeszcze będzie większa. A jak ona będzie, ta elastyczność w tym szerokim zakresie kilku aspektów, to pracodawcy będą chętniej chcieli korzystać z takich źródeł pozyskiwania kandydata. Także jeszcze raz na koniec, jeżeli chodzi o Flexi, to ja autentycznie widzę tam klipy, które promują pozytywne przypadki, ale konkretne, nie takie, że o, mi się gdzieś udało. Konkretnie z wizerunkiem człowieka, z firmą, w której pracuję. Tak, tu mi się udało.
Słuchajcie, ja myślę, że jakby generalnie problem zaczyna się w tym momencie, że pracodawcy często mylnie kojarzą pojęcie wypalenia zawodowego. I pojęcie wypalenia zawodowego często jakby pracodawcom kojarzy się z wiekiem, tak? Osoby 50+, one już doświadczyły wypalenia zawodowego, pewnie mają małą motywację, nie chce im się. Jakby no trzeba zaznaczyć, że wiek w ogóle nie definiuje tej choroby, tak? No bo to już jest w zasadzie choroba, nawet zdefiniowane wypalenie zawodowe jako choroba.
Ono jest związane z charakterem pracy. Najczęściej jakby na wypalenie zawodowe są narażone osoby, które mają dużo interakcji w codziennej pracy, tak, z innymi osobami, też dodatkowo jakieś tam predyspozycje takie mentalne czy charakteru, ale na pewno nie wiek. I jakby myślę, że właśnie tutaj zaczyna się problem. I wiek 50+ często kojarzy się z tym pojęciem. A co można zrobić? No ja jakby zgodzę się z tym, co Ola wcześniej powiedziała, czyli zachęcam osoby 50+ do zakładania właśnie swoich profili na LinkedInie, tak żeby pracodawcy mogli poznać profile zawodowe. Na LinkeDinie też jest bardzo dużo przestrzeni do tego, żeby dzielić się swoimi doświadczeniami zawodowymi, tak? Publikowanie postów, artykułów, które cieszą się dużą popularnością, jakby użytkownicy bardzo często z nich korzystają. Jeśli chodzi o pracodawców, co mogą zrobić pracodawcy? Ja myślę, że to jest też to, o czym Mirek powiedział. Warto po prostu raz spróbować i się przekonać. I jakby tutaj też muszę zaznaczyć, że często brak pracownika jest dużo większym kosztem, tak, niż zatrudnienie osoby, do której być może nie mamy pewności, bo często te osoby sprawdzają się zawodowo, więc no, trzeba się po prostu przekonać na własnej skórze. Myślę, że jakby pracodawcy będą coraz bardziej skłonni do tego, żeby dawać szansę, może źle brzmi dawać szansę, żeby zatrudniać, tak, osoby 50+, z tego względu, że w zasadzie no, od 2013 roku notujemy jakby spadek demograficzny, tak, chociaż tam w latach 2016-17 chyba była jakaś nadzieja, że będzie lepiej, ale tendencja jest nadal spadkowa, więc jakby no mocno, mocno na to liczę, że pracodawcy będą chcieli próbować i jakby przekonają się, że tacy pracownicy są bardzo wartościowi i mogą dużo wnieść do organizacji.
Chciałem tylko powiedzieć, że to słuchajcie, to nie musi być tak, tak brzydko mówiąc, jak już nie ma kandydatów innych, to spróbujemy wziąć kogoś 50+, czyli właśnie to trudniej jest właśnie podjąć decyzję, kiedy wybieramy spośród jakichś kandydatów taką osobę. I ja właśnie chciałem powiedzieć, że to był taki przypadek. To nie było tak, że zastanawialiśmy się, bo już nie ma, tylko to była świadoma decyzja spróbowania takiej drogi, żeby właśnie jednak spróbować z kandydatem, który nie ma doświadczenia, a będzie się uczył. I to się udało. Więc to nie zawsze jest, jeszcze raz tak powiem, że to już jest jakby konieczność. To lepiej, jak to jest świadomy wybór.
Ja rzeczywiście uważam, że to są stereotypy, z którymi należy walczyć i myślę, że od nas wszystkich zależy, jakie będziemy mieć podejście do danego tematu.
O tym trzeba po prostu rozmawiać, trzeba zadawać pytania i bardzo często w przypadku, gdy kierujemy takie pytania do klienta, a dlaczego nie? Nie ma odpowiedzi po drugiej stronie, no bo właściwie dlaczego nie? Jak patrzę się w tej chwili na ludzi w wieku 50-60 lat, to ci ludzie nieraz mają więcej siły niż osoby w wieku 20 czy 30. W związku z czym jest to na pewno fokus pewnie na inne kompetencje, na zupełnie inną, właśnie znowu pytanie, czy dynamikę, ponieważ no, człowiek, który ma lat 20, między 20 a 40, no jest w takim czasie, kiedy skupia się najprawdopodobniej na dzieciach, na rodzinie, na pozyskiwaniu majątku. Natomiast osoby, które mają już to większe doświadczenie, są osobami dojrzalszymi, bardzo często mogą wprowadzić do organizacji stabilizację, której myślę, że w wielu organizacjach w tej chwili brakuje, a tej stabilizacji brakuje pomiędzy, właśnie ze względu na dużą rotację, na ciągłe ambicje co do wyższych stanowisk, co do tego rozwoju, o którym już dzisiaj rozmawialiśmy. Więc myślę, że trzeba cały czas pokazywać te plusy, które z tego wynikają. Nie wiem, czy widzieliście, pewnie tak, jest to jeden z moich ulubionych filmów, jest to Stażysta z De Niro. No to jest po prostu film, który po prostu fantastycznie ukazuje, co taki człowiek potrafi wnieść do organizacji w momencie, gdy pojawia się wśród właśnie tych ludzi takich zakręconych, młodych, który jest poukładany, wszystko wie, bierze na spokojnie, potrafi doradzić. No, to są rzeczy, które jest naprawdę bardzo trudno opisać. I ja myślę, że to się będzie działo naturalnie, ze względu chociażby właśnie na trudności, natomiast również ze względu na to, że poziom tej aktywizacji i tej dynamiki po prostu się przesuwa. Mówię, ja patrzę na ludzi, którzy w tej chwili mają po 60-70 lat i tak jak kiedyś mi się wydawało, że człowiek w wieku 70 lat, no to właściwie babcia, dziadek, którzy powinni zajmować się tylko i wyłącznie wnukami. Okazuje się, że ci ludzie po prostu potrafią bardzo dużo i bardzo pozytywnie zmieniają otoczenie wokół siebie. Więc myślę, że powinniśmy o tym absolutnie dużo, dużo mówić, dużo rozmawiać i bardzo się cieszę, że mamy takie portale i takie możliwości i takie rozmowy jak w dniu dzisiejszym, bo właśnie myślę, że to też pokazuje, że jesteśmy absolutnie na to otwarci i staramy się zmieniać tę rzeczywistość, więc gdzieś mam nadzieję, że naturalnie po prostu ta zmiana nastąpi. I tego sobie również, bo kiedyś ja będę w tym miejscu, również życzę.
Dziękuję Wam serdecznie za ten wkład w dyskusję, skąd brać kandydatów, w jaki sposób docierać w tej sytuacji rynkowej, w jakiej dzisiaj jesteśmy, za próbę przynajmniej spojrzenia w tą szklaną kulę, co się może wydarzyć w najbliższym okresie. Wydaje mi się, że wszyscy gdzieś z tyłu głowy, gdzieś tam cały czas przy temacie pracy dla 50+ To mamy, ja przynajmniej odkryłem kiedyś, że tak jak mówiło się, że dwie rzeczy są w życiu pewne, tak, to śmierć i podatki, no to teraz jeszcze dochodzi do tego świadomość trzeciej rzeczy, śmierć, podatki i to, że kiedyś, jak dożyjemy, to będziemy po prostu pracownikami 50+, czy 55+, 60, 65+, a może nawet w przypadku niektórych z nas i 70+.
Ja myślę, Darku, że musisz tylko kolejność zamienić, zacząć od podatków.
<laughs> Także kochani, bardzo Wam dziękuję za tą też świadomość tej problematyki, tego wyzwania pracowników dojrzałych w tym kontekście zarządzania pracownikami, zarządzania personelem i rekrutacji. Jeszcze raz dziękuję za Wasz głos ekspercki, za Wasze doświadczenie, za podzielenie się Waszą wiedzą z menedżerami HR, z rekruterami, z menedżerami czy szefami firm, którzy oglądają ten nasz program. Dziękuję uprzejmie. Do widzenia.
Dziękujemy. Do widzenia.
Do widzenia.
Dziękuję, do widzenia.